Dobrze, Mateusz, dla Ciebie na pewno bardzo udany sezon także indywidualnie, no bo w ważnych momentach zdobywałeś te bramki, gdzieś czułeś dodatkową pewność siebie po kolejnym trafieniu?
No myślę, że na pewno fajnie, że te bramki w końcu przyszły w najważniejszych momentach, ale najważniejsze jest to, że wygraliśmy to mistrzostwo, pokazaliśmy wszystkim, że mamy duże jaja, na pewno charakter, dwa razy się podnieśliśmy, przegrywając 3-2. I jestem tak szczęśliwy, że aż nie wiem, co mam teraz powiedzieć, tak szczerze.
Gdybyś miał wskazać taki mecz, który był decydujący, w którym poczuliście, że to mistrzostwo na pewno zdobędziecie, no bo było wiele opinii, że nawet do finału nie awansujemy, a wy jednak wszystkim niedowiarkom udowodniliście, że jesteście drużyną mistrzowską.
Myślę przede wszystkim, że to był ten mecz w Nowym Targu, gdzie dopiero tak w siódmej tercji strzeliliśmy. Tam na pewno nasza pewność siebie wzrosła. Po tym zwycięstwie już byłem pewny, że awansujemy do finału i z każdym kolejnym zwycięstwem nasza pewność cały czas rosła. Wierzyłem w to, że jesteśmy najlepsi, mamy najlepszy zespół, fajnie, że to pokazaliśmy, no nic tylko się cieszyć.
Jadąc tutaj do Krakowa mieliście w głowach te krakowskie fatum, że jednak z tą Cracovią nigdy w tym finale wygrać się nie udało, czy zupełnie o tym nie myśleliście?
Myślę, że o tym nie myśleliśmy. Przede wszystkim podeszliśmy do tego meczu, jakby to był remis, tak? 3-3. Nie chcieliśmy już wracać do domu, chcieliśmy jak najszybciej to zakończyć. To znowu wynik 2-1, tak jak rok temu, emocje do samego końca i na pewno to złoto smakuje jeszcze lepiej niż rok temu.
Katorżnicze, mordercze treningi, szczególnie latem chyba popłaciły, bo w tych spotkań więcej rozegraliście niż w roku ubiegłym, awansując do finału, a jednak cały czas ta forma chyba była na wysokim poziomie.
No tak, na pewno te treningi.
To czuliście w nogach przed tym meczem? Zmęczenie, czy absolutnie nie?
Właśnie myślę, że z meczu na mecz czuliśmy się coraz lepiej, tak? Te nogi gdzieś tam nas puszczały, mieliśmy siłę, żeby zapieprzać w tom i z powrotem. Byliśmy jednością. Co tutaj mogę jeszcze więcej powiedzieć, no?
Teraz świętujemy.
Na pewno chcę już wrócić do domu i się ogolić.